Rozważmy przegrupowanie Curtiusa azydków acylowych, w tym wypadku z podstawnikiem fenylowym. Tutaj jest napisana grupa azydowa i jedna ze struktur rezonansowych. W naszym wypadku wygodniej będzie jednak mieć inną strukturę rezonansową, tak żeby uniknąć pisania zbyt dużej liczby kresek potem. Zapisałem podstawową formę. Jeśli parę elektronową przeniosę tutaj oraz parę elektronową przeniosę tutaj, to ta struktura rezonansowa będzie miała tutaj dwie pary elektronowe ze znakiem minus, a tutaj będzie wiązanie potrójne. Zatem pojawi się tutaj znak plus. <clears throat> Przegrupowanie jest dość proste. Właściwie jeśli zapiszemy to jako reakcję synchroniczną, czyli przeniesienia pary elektronowej na atom azotu i przeniesienia pary elektronowej tu na atom azotu oraz wytworzenie wiązania podwójnego, no to dostaniemy od razu produkt, którego struktura no, wyglądałaby mniej więcej w ten sposób, że tutaj mamy tlen, tutaj mamy węgiel, tutaj mamy azot i grupa fenylowa P H. Wikipedia sugeruje jednak inny przebieg i chcę pokazać ten przebieg właśnie na symulacji, którą tutaj widzimy. Jest to symulacja wykonana za pomocą programu Orca, za pomocą półempirycznej metody P M trzy oraz z wykorzystaniem wizualizacji za pomocą programu Jmol. No i teraz ja uruchomię animację, która pokaże nam zachowanie się tego układu, gdy na początku odchodzi cząsteczka azotu. Proszę zobaczyć, odchodzi cząsteczka azotu, ona się oddala do układu i powstaje układ, w którym jest atom azotu i atom tlenu. Tu nie widać wiązania podwójnego, ale <clears throat> no, no, tutaj występuje. To jest sposób wyświetlania tego programu. Co tu się zdarzyło? Niech sobie ta animacja tutaj biegnie cały czas. Mianowicie z tej struktury rezonansowej, którą tutaj narysowałem, ja ją jeszcze raz przerysuję i pokażę to, co pokazuje tutaj symulacja. A więc mamy do czynienia z atomem azotu, wiązaniem pojedynczym, potem wiązaniem potrójnym, ładunkiem dodatnim na tym atomie azotu, dwie pary elektronowe i ładunek ujemny. Otóż w wyniku działania temperatury następuje rozerwanie tego wiązania, co powoduje, że niwelują się ładunki. Efektem tego jest powstanie układu nitrenu, który właśnie obserwujemy tutaj na symulacji. P C, P H C, O, N, dwie pary elektronowe, plus N dwa.
A to też powinienem plus N dwa napisać. Oczywiście nitren na symulacji on się nie zmienia, ale w drugim etapie reakcji następuje po prostu przeniesienie pary elektronowej tutaj na atom azotu i utworzenie pary elektronowej, związania podwójnego z pary elektronowej z atomem azotu, w wyniku czego tworzy się końcowy izocyjanian N I P H. Tak sobie właśnie można wyobrazić w zgodzie z Wikipedią oraz z tą symulacją. Dziękuję.